Dzień dobry, Ford Auto Grupa Lis, ja nazywam się Kacper Dudczak, a dzisiaj ze mną nowy Ranger Raptor z 3-litrową benzyną. Serdecznie zapraszam. Pod maską tego potwora mamy 3-litrową benzynę Twin Turbo, 292 konie, napęd na 4 koła, sterowany automatycznie bądź manualnie, skrzynia biegów 10-stopniowa automatyczna. Co wyróżnia nowego Raptora z przodu? Przede wszystkim bardziej zadziorny przód, podniesiony do góry i inne lampy, w pełni LEDowe matrixy i to, że ten samochód ma głębokość brodzenia do 85 cm. Raptor to auto terenowe. Mamy 18-calową felgę, wysoki profil opony z kostką, z typowym przystosowaniem do terenu. To, co wyróżnia ten samochód, to przede wszystkim zawieszenie. A gdzie staje się to dzięki amortyzatorom marki Fox, które są regulowane. Ponadto tego mamy bardzo duży próg, który zapewnia nam łatwe wejście do tego dużego samochodu. Pojemna przestrzeń bagażowa 154 cm długości. W najszerszym tutaj momencie mamy 158 cm szerokości. Po boku zastosowano gniazda elektryczne do codziennego użytku. Tylne reflektory oczywiście również w technologii LEDowej. Model, który dzisiaj Państwu prezentuję, jest wyposażony w elektrycznie sterowaną roletę, którą możemy sobie otworzyć, klikając dwa razy przycisk na pilocie. No i teraz możemy również otworzyć tylną burtę. Model ponadto tego doposażony jest w dodatkowe naklejki z napisem Raptor i zwiększonym tłem tych napisów. A teraz zapraszam Państwa do środka samochodu. Wnętrze pełnych nowych rozwiązań. Przede wszystkim fotele jak w myśliwcu.
Z pomarańczowo-czerwonymi wstawkami, pięknie obszytą kierownicą, bardzo dobrze leżącą w dłoni. Ponadto tego nowy system multimedialny Forda, Ford Sync 4, 12-calowy ekran i to, co mnie bardzo cieszy, pięknie wpasowany do reszty samochodu. Tak jak wspomniałem wcześniej, Sync 4 oferuje nam połączenie CarPlay oraz Android Auto bezprzewodowo, dzięki czemu możemy jeździć na Google Maps bądź Janosiku bez podłączania telefonu. Poniżej mamy tutaj sterowanie nawiewem, włączanie klimatyzacji, regulację temperatury. Możemy to robić z wyświetlacza, ale dla użytkowników fizycznych przycisków można to zrobić poniżej. Idąc dalej, mamy ładowarkę indukcyjną. Są również porty USB oraz wejście typu C. Świetnie wykończona, wygodna przede wszystkim zmiana biegów poprzez naciśnięcie guzika na palcu wskazującym i przeciągnięcie dźwigni ustawiamy samochód do jazdy na wstecznym bądź też do przodu. Idąc dalej, pokrętło służące do wyboru trybów jazdy. Mamy 7 trybów jazdy, w tym tryb Baja, w którym auto jest głośne, ale też bardzo agresywne i dobrze przystosowane do terenu. Ponadto tego konfigurujemy sobie zmianę napędu. Teraz świeci się tutaj 4A, natomiast możemy wybrać napęd na wstecz, na tylną oś, napęd na 4 koła przy szybkim przełożeniu oraz na niskie prędkości. Oprócz 7 trybów jazdy, jakie to auto posiada, możemy również regulować tryb układu wydechowego, zawieszenie, a także stabilność jazdy, czyli prowadzenie. Ponadto tego, jeżeli chcielibyśmy stworzyć swój własny tryb konfiguracji, istnieje taka możliwość, mamy przycisk R, tak zwany My Mode. Mamy także fajny, przydatny schowek na okulary na górze, reflektory, światełka LEDowe, ale też dodatkowe 6 wyjść, które możemy podłączyć do dodatkowego oświetlenia na zewnątrz pojazdu. Dzięki temu, że fotele są żłobione, w drugim rzędzie mamy więcej miejsca na kolana, gniazdo 230 V oraz wejścia USB oraz USB typ C, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, a tutaj na środku sznureczek, po którego pociągnięciu Dodatkowa przestrzeń. Pomimo tego, że Raptor to auto terenowe, jest naprawdę świetnie wyposażone. Posiada wszystkie systemy zapobiegające kolizjom, gwarantujące bezpieczeństwo. Mamy również czujniki martwego pola, także przy zmianie pasu ruchu na drodze auto będzie nas alarmowało o pojawiającym się samochodzie, którego my nie widzimy. Jest także tempomat adaptacyjny, co w połączeniu ze skrzynią automatyczną świetnie się komponuje i daje nam naprawdę przyjemny komfort podróżowania. Może nie autostradą na tego typu oponie, ale tempomat adaptacyjny nawet dobrze używa się w mieście, w korkach, przy małych prędkościach. Nowy model Forda, który jest ikoną, jeżeli chodzi o pick-upy. Jest najsłynniejszym pick-upem, najczęściej wybieranym. I to wcale nie dziwi, bo jest naprawdę nie do opisania przeżycie z jazdy tym samochodem, czego nie da się fajnie pokazać na filmie, bo tym samochodem po prostu trzeba zacząć jeździć. To wtedy najlepiej opisuje nasze odczucia wobec tego samochodu. Serdecznie Państwu polecam, jeżeli gdzieś macie w pomyśle pomysł zakupu pick-upa, to naprawdę warto zwrócić uwagę na model Forda Rangera bądź też Rangera Raptora, tak jak tutaj w przypadku silniku benzynowego 3-litrowego w układzie V6. Ja dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne filmy Ford Auto Grupa Lis.